Cześć, słuchajcie, mamy tutaj słuchaweczki JBL-ka. Takie fajne. I problem był taki, że one tutaj się nie ładowały. Więc zapraszam na dalszą część filmiku. Słuchajcie, tutaj posprawdzałem wszystkie styki, jak to działa, łącznie z akumulatorem. Dlaczego te słuchawki nie chciały się ładować? I nic takiego szczególnego nie zobaczyłem. Aż do momentu, gdy zacząłem ruszać przewodem, o właśnie tym, który biegnie z jednej słuchawki do drugiej. I tutaj wynikł taki problem, że po prostu podczas rozciągania, ruszania, obracania słuchawkami te przewody się przecierają, po prostu zwyczajnie pękają te żyły miedziane w środku i nie mamy wtedy tego, co chcemy. Wniosek jest taki. Zostawiłem sobie tutaj to miejsce do kontroli, bo w obecnej chwili nie mam takiego przewodu. Tutaj jest właśnie ta strefa zamknięta, tutaj jest ok, a tutaj po prostu ten przewodzik nawala i w pewnym momencie nie ładują się słuchawki, jak on jest tam zgięty. Tutaj możemy sobie je włączyć. O, proszę. I się połączyło od razu. Także <clears throat> działają wyśmienicie. No i co jeszcze tutaj warto powiedzieć? Jeżeli na przykład łączą się te słuchawki Wam z jakimś telewizorem czy z czymś, co nie chcecie, wystarczy, że gdy je włączycie, wystarczy przyciśnięcie plus z minusem przez jakieś 10 sekund i one przestają się parować i są aktywne do sparowania z innym urządzeniem. Także taka historia z tymi JBL-kami. No, myślę, że w przyszłości dostanę taki gdzieś przewodzik i go po prostu wymienię, także trzeba sobie jakoś tam radzić i serdecznie pozdrawiam użytkowników słuchawek JBL. Do zobaczyska, cześć.